Stronghold, czy wiesz, co to jest?
Nie, nie wiem.
To jest miejsce, w którym musimy znaleźć portal do Endu, czyli do tego, do smoka.
Okej.
I teraz cię nauczę po nim chodzić, bo to ma swoje zasady, więc chodź na streamka.
Mhm. Jestem.
Jak idziesz netherem, to się respisz od razu przy nim, nie? To już wiesz.
Mhm.
Ale może być tak, że będziesz szła tym światem i wtedy po prostu idziesz na te kordy, nie?
Mhm.
I wtedy zasada jest taka, że jak już jesteś na tych kordach, idziesz też co do krateczki na kordy, nie?
No.
Co do krateczki i przesuwasz się o jedno w którąkolwiek stronę.
Okej.
Po prostu, żebyś nie spadła. Przesuwasz się, idziesz w dół i jesteśmy w tym miejscu, nie?
Mhm.
To jest tak zwany starter. Ta klatka schodowa, do której padasz albo respisz się portalem, nie?
Okej. Mhm.
Trochę rozjebany, ale to nic. Zasada jest taka... <clears throat> Czekaj. Zasada jest taka, <clears throat> że liczymy sobie pokoje. To jest pokój numer 0.
Mhm.
I jak przechodzisz drzwi, nie?
Mhm.
To to jest pokój 1, to jest pokój 2 i tak dalej.
Mhm.
Kumasz. I chodzi o to, że musimy znaleźć ten portal, nie? Do endu.
No.
I jak przejdziesz już do pokoju, powiedzmy, szóstego, czyli mam 3, no teraz akurat trafiłem.
Mhm.
To jest portal, nie? Tego miejsca szukamy generalnie.
Tam, gdzie jest woda?
Rozumiesz?
A nie tu.
Nie, to. To jest portal.
To.
I tutaj wkładamy te oczy, które wcześniej zdobyliśmy. I to nam otwiera portal do endu.
Okej.
I jak wejdziesz tu, nie?
No, to jestem...
To tak jakby się zaczynała ta mapka. Kopiesz się i jesteśmy w tym miejscu. I tutaj już dobrze wiemy, co robisz, nie?
O, jak mapka. Jak w domu.
Jak mapka. Wchodzisz sobie tutaj, tutaj, czekamy na percza, wiemy, tak?
Wiemy, no. <laughs> Dziwne by było, jakbym nie wiedziała.
No. <laughs> Dokładnie. Więc wracamy tam. <clears throat> To chcemy znaleźć. Więc jesteśmy na tej klatce schodowej.
Tak jest.
I tak jak mówiłem, liczymy sobie te pokoje i jest parę zasad, o których musisz wiedzieć. Jak jest coś taka ściana, jak tutaj, że nie z tych bloków netherowych, tylko taki jak zwykły kamień, nie?
Mhm. No.
To znaczy, że tu pod spodem będzie ukryty pokój.
Okej.
Po prostu. Po prostu jest taka zasada, że jak tu jest ten, a jakby tu było tak, nie?
Okej. No.
Że z tych zwykłych bloków, to znaczy, że tu nie ma ukrytego pokoju.
To nie ma.
Więc jak jest, to możesz przekopać i jest ukryty pokój, no i szukasz, nie? Raz,
Dobra.
dwa, trzy. No tu nic nie ma, więc wracasz, nie?
Okej.
Bierzesz sobie jakiś blok, jakikolwiek i zaznaczasz, że tutaj nie ma.
Dobra.
Tutaj mam tą taką przerwę, czy nie mam?
Nie.
Bo to chodzi o przerwę, a nie o ten. Bo to jest albo równo ze ścianą, albo jest przerwa, nie?
A jak jest przerwa, to co?
To jest ukryty pokój na dole.
To jest tam ukryty pokój.
Super. No i znowu, nie? Raz, dwa, trzy. Nie ma, wracam, nie? I zaznaczam sobie, że tu już nie idę.
Mhm. Że tu nic nie ma, okej.
3 nie ma, zaznaczam. Liczę 3, 4, nie ma. Wracam, wracam. Tutaj znowu 3, 4, 5 i jestem 6, nie?
Mhm.
I jak jest 6, to już wracam, bo nie powinno być aż tak daleko, więc sobie zaznaczam. 4, tutaj 5, 6. I tutaj jest 6, nie?
Mhm.
No i tu by było 7, tu by było 7, tu by było 7, ale nie ma sensu tego sprawdzać, bo to jest za daleko, więc sobie zaznaczasz.
Okej.
I jest, ok. I jest jeszcze tak, bo jak już wiesz, tutaj nigdzie nie ma, to chcemy wrócić do tego pierwszego pokoju, nie?
Mhm.
I zasada jest taka, że drzwi mogą być albo równo z blokiem, albo tak jakby wystające, nie?
Mhm.
I jeśli są wystające, to znaczy, że w tę stronę jest start, jeśli są tak równo, to znaczy, że się oddalamy od startu.
Okej, czyli w tym przypadku oddalamy.
Kumasz. Teraz się oddalam, jak tu wejdę, czy...
Jak są równo, to w tamtą stronę jest start, czyli w prawą stronę są te drzwi.
To są równo teraz z tym, czy nie są?
Nie są.
Czyli jak wejdę w nie, to się zbliżę do startu, czy nie?
Nie, oddalisz.
Co?
Co?
Nie, jak wejdę w równe...
Ja
<laughs> Spokojnie, spokojnie. Jak wejdę w równe takie drzwi, no nie?
No.
To wtedy się oddalam.
Okej, jak wejdę w równe, to nie ma sensu. Przecież na logikę, jak coś jest nierówne, to jest coś dalej.
Nie wiem, o czym mówisz, ale okej.
Ja wiesz co, ja mam swoją logikę.
<laughs> Nie ma problemu.
Na przykład jak siódemka ma kolor, to jest na takiej zasadzie.
To musisz zapamiętać. Co ma kolor?
Jaki kolor ma według ciebie siódemka?
Nie wiem, kurwa, czarny?
Patrzysz na siódemkę i widzisz czarny?
No.
The fuck? A czwórka?
Też, nie, no, cokolwiek byś mnie nie spytała, to bym... Ty albo czerwony.
No czerwony!
Siódemka może mieć czerwony.
Nie, siódemka ma granatowy. Czwórka ma czerwony.
Nie, siódemka może mieć czerwony, no, bo jak masz jackpocik na kasynku, to tam zawsze są czerwone siódemki.
A to co ty tam kręcisz na kasynku?
A, coś się zdarzy, nie? A, no, nie rozmawiajmy o tym. <laughs>
No i dobra, dobra.
Wróćmy do Minecrafta.
<laughs>
Niech mi Wysocki oddaje kasę, kurwa, za to ile na jego kodzie przeje... Nieważne. Gramy w Minecrafta.
Mega Big Queen.
<laughs> Jak masz równo z drzwiami,
To jestem bliżej startu.
to...
Nie!
Nie.
Jak jestem równo z drzwiami, to jestem dalej, jak jest nierówno, to jestem bliżej.
Ta. Czyli?
Czyli tu jestem bliżej.
Tak. Teraz jak wejdę w te.
Bliżej.
I jest jeszcze zasada. Każde schody, nie?
Mhm.
Do góry. Każde schody, żeby wrócić do startu, to idziesz nimi do góry, ok?
Okej.
Poza tymi, poza takimi.
Dobra.
I jak jesteś tu, na tych schodach i tu masz taką ścianę, nie?
Mhm.
No to znaczy, że wróciłaś na start.
Okej.
No, więc idziemy. Jesteśmy na starcie, tutaj wiemy, że jest zatkane, tu wiemy, że jest zatkane. Tu nie ma ścieżek, więc co nam zostało? Tutaj nam zostało, nie?
Tak, tak.
Więc idziemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. O, mam portal.
Do 5 tak najlepiej.
Najlepiej do 6.
Okej.
O, mam portal. Kumasz czacze.
Kumam.
I wchodzimy. Hop. Tutaj często jesteś w takiej ten, to po prostu się kopiesz do góry. Bo na mapce tego nie ma. Po prostu się kopiesz do góry, no i mapka.
Dobra.
Dawaj streamka, znaczy masz streamka, dawaj twoja kolej.
Dobra.
Robimy nowy świat.
Nowy?
Mierzysz oko, szukasz Strongholda.
Jestem w tym, no dobra, no to tak. I ściana jest taka, to jest ukryty pokój.
Powiedz mi najpierw, czy są ukryte... Nie, jak jest taka, to nie ma.
A jak jest zwykła, to dobra, sorry, my bad. A czemu tu są drzwi?
<laughs> Czemu miałoby nie być?
A to nie miała być ściana? A jak jest równa, to też nie ma.
Weź sprawdź ten ukryty pokój, bo szczerze sam zgłupiałem.
Nie ma.
Okej, nie ma.
A!
No bo...
A czemu tak coś?
Nie, nie ma, nie ma. To jest po prostu przekopałaś się do tamtego.
A, dobra.
Nie ma.
Nie ma, jest to niemożliwe, bo nie ma żadnych nagich zdjęć moich w internecie. Nie wiem, co ty pierdolisz. Dobra, no to tak.
Ale nie idź tędy. I liczymy pokoje.
Mogę iść górą. Tak?
To ja. I licz sobie.
Jeden?
Nie, to już jest dwa.
Jak to dwa?
Tamten jest pierwszy. Tamten jest pierwszy. Cały ten pokój to jest pierwszy, tak.
To? To jest pierwsze. Dwa. To jest trzy?
No jak przejdziesz przez drzwi.
Trzy. To jest...
Jak jest biblioteka, no to cofasz, nie obchodzi cię to.
Dobra, to mnie to nie obchodzi.
Więc możesz sobie, wiesz, zaznaczyć, że tutaj nie.
Więc tak naprawdę jaka ścieżka ci została?
Czekaj, no ta.
Tylko ta.
Tylko ta.
Tędy nie, nie idź nigdy, ten idź sobie schodkami. To się zajebiesz w akcji.
Czekaj, jak schodkami, że tak?
Tak.
A?
<laughs> No nie poszłaś schodkami, ale dobra.
Jak to nie poszłam? No poszłam. A tu tymi.
Mhm. I dawaj. Dwa.
Dwa.
Każdej... Kurwa. Rozjebany jest ten stronghold po prostu, wiesz.
No ciężko.
Zdarza się.
No to pójdę tak na czuja.
Weź. Tutaj miałaś portal w ogóle, ale to jest mega lucky, że to znalazłaś.
Gdzie?
Idź prosto, prosto, prosto. Tam, jak masz takie kraty, to znaczy, że tu jest portal.
O jacie.
No idź tu.
I teraz tym okiem.
Niszczy sobie ten spawner. Żeby ci się nie ten... Chodzisz, jesteś w endzie. Kumasz? Ty piąta minuta end to jest pod rekord świata, nie? Całkiem nieźle.
O. Ha! Beka.
Myślisz, że zaliczą na creative?
Na pewno, słuchaj, na pewno. Dobra.
Dobra, stwórz nowy świat jeszcze raz.
Jeszcze raz.
Mierzymy oczko i szukamy portalu.
No i teraz szukać.
Tylko widzisz, poszłaś jeden blok obok, a nie ten i dla... Ej, zrespiła się koło portalu roomu, to jest popierdolone, tak szczerze.
Gdzie?
Tu po prawej. Za tobą, prosto. Ja pierdolę. No idź tam prosto. No kurwa.
No idę prosto! Mówisz po prawej, prosto! To idę prawo, idę prosto!
No ale... No.
No co mam zrobić?
Zawróć! I lewo. I
Tu?
Zawróć. Ej, powiedziałem ci wcześniej, że jak są kraty takie wystające z prawej, to... Ej, no nie wiem, kurwa, no.
No dobra, patrzę, wystające kraty z prawej.
Tu! Prosto! No to wchodzisz w to, niszczysz to i tam wbijasz. To jest portal.
No ale tu jest lawa.
<laughs> Ale no to blok wyżej. Tu masz portal, tylko że...
No mam portal.
Mcraftor, to, że dla ciebie coś jest oczywiste, nie znaczy, że dla wszystkich jest.
Jezus, jak się wystraszyłam.
Wiem, wiem. Ale to już jest któryś raz. A po drugie to jest klip farmerka.
Sam jesteś creep farmerka. Mam wejść tam?
Możesz. Gdzie jest starter? Pokój startowy mi tu pokaż. Jak rozpoznawaliśmy pokój startowy?
Może są schody do góry.
Egzamin.
<laughs> I gdzie są schody do góry?
No właśnie ich szukam.
No, zawsze są dosłownie kratka obok portalu.
No tu są.
Patrz.
Za portalem.
Ja tu nie widzę schodów. Za portalem, super.
No a to co to jest? To co to?
Co?
To nie są schody?
Ale nie te schody. Miała być ta klatka schodowa. Zniszcz ten portal, żebyś mogła sobie przechodzić przez to. Prawo, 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 prawo. T. To jest start.
To jest schody, dobra, okej.
I szukamy. To jest jeden. Nie możesz iść tak na ten, po prostu za drzwiami. Mhm. Który to pokój?
Trzeci.
Drugi, ale niech będzie.
A.
Teraz trzeci. Czwarty. Piąty.
No nie będzie tu pewnie.
Szósty. No nie ma, więc zaznaczamy, że nie ma. Jeszcze Zbigniew Wodecki mi leci w tle.
Co? Ja to słyszę.
Przebija mi się przez słuchawki?
Gdzie stary, masz streama?
O kurwa, bo ja mam na Discordzie, okej. No i git.
Tam było jedno, a teraz tu.
To robię tak.
Jeden.
Z czasów, gdy kochałaś. <laughs> Dobra.
Raz. Czemu tu są drzwi donikąd?
Jak raz. No dobra, ten stronghold jest po prostu rozjebany. Idź na mapkę smoka.
Dobrze, uznajmy, że znalazłam. O Jezu!
Idź na mapkę smoka, zabij raz smoka i koniec na dziś.
Proszę cię. Ja bardzo ci dziękuję za tyle
Tyran!
Nie,
godziny.
Tyran!
nie, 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 ale czekaj, raz smoka, nawet nie, że ten, po prostu wiesz, nawet nie, że masz stawiać ten obsydian, tylko to zwykłe, wiesz, to drugie, po drugiej stronie.
Dobra, przejdę go, patrz.
Przejdziesz?
Tak.
Dobrze.